I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku na kanale. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak to już widać po tytule, jak zrobić Rayguna Mark dwa Z. Ta, tak jest, to jest ostatni Raygun właśnie, którego jeszcze nie pokazałem, między innymi Raygun, który strzela dosłownie jak shotgun. Jest bardzo dobrym Raygunem i moim zdaniem jeden z najtrudniejszych, ponieważ jeden krok jest po prostu taki trochę trudny. A tak czy inaczej reszta kroków jest bardzo łatwa i Raygun jest dosyć przyjemny. Ale standardowo przypominam, musicie zrobić dwie rzeczy, które tutaj nie będę pokazywał, ponieważ zrobiłem już dwa osobne poradniki, które pokazują, jak to zrobić, między innymi jak, jak zrobić zestaw do montażu Rayguna. Ta rzecz jest niezbędna, ponieważ przy końcowym etapie, aby zbudować Rayguna, potrzebujecie stołu, więc oczywiście jeśli chcecie sobie obejrzeć, macie link w opisie. I druga rzecz, to musicie oczywiście zrobić sam, sam frame kit, czyli sam Raygun, który napełniacie dowolnym płynem, w tym przypadku różowym. Lecz żeby oczywiście otrzymać ten frame kit, musicie napełnić cztery monitory duszami zombie, dzięki temu otrzymujecie e, numery cztery i je wprowadzacie do konsoli, dzięki temu, e, jak widzicie, tak ta kabina się otwiera, możecie podnieść i zacząć jakby proces upgrade'u dowolnego, który oczywiście wybierzecie. W tym przypadku różowy. A więc Raygun Z. Aby zacząć oczywiście pierwszy krok, musicie zlokalizować szafkę, która, która jak widzicie świeci się w ten sposób, jak widzicie zresztą na ekranie, takim pomarańczowym dymem. I są trzy lokacje. Jedna jest w zielonym domu, druga jest w żółtym domu, zresztą jak widać, i trzecia lokacja jest właśnie w bunkrze i ta lokacja się nazywa lobby, więc udajcie się tam i jak widzicie idziecie prosto, prosto i w prawo i tu macie właśnie tą szafkę, która się w moim przypadku świeciała na pomarańczowo. W waszym przypadku na przykład ta szafka może być w żółtym domu lub w zielonym. Naprawdę łatwo to zobaczyć, naprawdę trudno przeoczyć, ponieważ no, to się świeci dosyć wyraźnie na pomarańczowo, taki dym leci, więc po prostu wyjmujecie swoją broń, która ma ulepszenie, bomba ogniowa, i strzelacie w tą szafkę, dzięki temu, jak widzicie, ta szafka się spala, no i podnosicie kanister, który właśnie będziecie podgrzewali. A więc gdy już to zrobicie, dostaniecie quote od Rosh, Roshmara, czyli ogólnie dialog właśnie, który wam powie, co zrobić, i on powie, że musicie podgrzać tą, podgrzać tą amunicję. A więc na mapie pojawi się bardzo łatwo widoczny różowy dym właśnie, który będzie leciał z komina. Ogólnie jest około sześciu domów, gdzie ten dym się może zespić, lecz bardzo łatwo to znaleźć, ponieważ no, to jest bardzo duży, wyraźny różowy dym, więc e, trudno go przeoczyć. I teraz co musicie zrobić? Pamiętajcie, używajcie rate fire'ów, ponieważ e, granaty, które się nazywają rate fire, czyli właśnie ten niebieski dym, który ja używam, jest bardzo łatwo e, do zrobienia, ponieważ normalnie gdybyście używali granatów, musicie trafić do komina granatem, a w tym przypadku ten ogień się jakby rozrzuca na cały komin, więc nie jest aż tak trudno trafić. Jak widzicie, mi zajęło to dwie próby, za drugim razem mi się udało, jak widzicie, boom, ten, ten tak naprawdę ten ogień nie wpadł do komina, do komina, lecz mi się udało, jak widzicie, i w tym momencie oczywiście w tym domu, gdzie był ten ogień, pojawiło się ognisko, które też jest różowe, jak widzicie. Więc teraz tylko podchodzicie, klikacie kwadrat i no i co, Ostat-, ostatni proces końcowy, który właśnie wymaga zabicie około piętnastu do dwudziestu pięciu zombie właśnie i dzięki temu ładujecie tą fiolkę i teraz tak naprawdę tylko gdy już to zrobicie, podchodzicie do y, operacyjnego pokoju i tam właśnie otrzymujecie Rayguna Mark dwa Z.
Stworzyć blaster Mark dwa Z. Przyrodzone prawo do broni!
No i jak słyszeliście, Rushmora przyrodzone prawo do broni, a więc teraz udajecie się do pokoju operacyjnego, klikacie kwadrat, boom, macie Rayguna Mark Z, który właśnie strzela rozproszoną wiązką, jak widzicie, czyli taki pseudo shotgun. Bardzo łatwo trafić jakby kilka zombie jed-, jednym strzałem, ponieważ jak widzicie te strzały się rozpraszają na mniejsze, jak to oczywiście bywa z shotgunami, więc broń jest naprawdę niezła, jak widzicie posiada dziewięć ammo w magazynku i tam osiemdziesiąt w rezerwie. Oczywiście gdy ulepszycie, macie podwójną liczbę tego, czyli tam sto osiemdziesiąt dwa w rezerwie i osiemnaście w magazynku. Broń jest naprawdę potężna i jakbym miał ocenić, no na pewno lepszy niż ten niebieski Raygun, lecz bym się kłócił, jeśli, jeśli ktoś by już powiedział, że ten Raygun jest lepszy niż ten najlepszy pomarańczowy oraz z nieskończoną amunicją, właśnie ten elektryczny. Moim zdaniem elektryczny i e, ogniowy jest najlepszy, te też są takie okej, okej, ale no jak już mówiłem, tamte Rayguny są znacznie lepsze, lecz to nie znaczy, że ten Raygun jest jakiś słaby, ten Raygun jest naprawdę porządny i naprawdę przyjemny do używania, więc jeśli mamy już z głowy ten cały poradnik, chciałem jeszcze tutaj przypomnieć, ponieważ mamy te kilka sekund. Generalnie jeszcze będzie kilka poradników oczywiście z Raygunami, powiedzmy już skończyliśmy, ponieważ pokazałem, jak zrobić cztery Rayguny, więc jeszcze pokażę się kilka poradników na temat, jak zrobić sekretną muzykę, jak ją włączyć, na temat jak zdobyć darmowego Rayguna i wiele, wiele więcej, lecz będzie, będą te poradniki się pojawiały w mniejszych ilościach, ponieważ powiedzmy, że większość już zrobiliśmy, więc ja bardzo dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście zostaw lajka, jeśli w jakikolwiek sposób tutaj ci pomogłem i subskrybuj kanał właśnie, aby otrzymywać tego typu filmów, między innymi poradniki oraz najnowsze informacje w Callofduty, więc jeśli coś z tego cię zainteresuje, polecam pozostaniu. Tak czy inaczej, słyszymy się w następnych filmach. Na razie, Makler out.
Did you really think you could contain me?
Show them no mercy! They ain't backing down, Tac.
Play new content first on P S four.
PlayStation.